Szanowni Państwo, dziś chciałbym zaprosić na krótki komentarz 10-minutowy dotyczący tego, co mówią nam ostatnie sondaże, a świadczą one o gigantycznej zmianie, o gigantycznej zmianie. Cóż to za zmiana? No, na to odpowiem po krótkiej przerwie, a właściwie po krótkim wstępie reklamowym. Mamy nowy numer tygodnika Najwyższy Czas z aferą Epsteina na okładce. Polecam te materiały, które na jego temat tutaj napisaliśmy, a także mój własny wstępniak, gdyż w tym wstępniaku wykładam teorię teorii spiskowych, a przecież historia wokół Epsteina to nic innego jak, można powiedzieć, pewien taki szczyt teorii spiskowych, ale oczywiście, jak to ze spiskami bywa, my widzimy tylko pewne objawy. Widzimy ich coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, jednak wielkości góry lodowej pod powierzchnią morza oczywiście nie jesteśmy w stanie w prosty sposób zaobserwować, a z doświadczenia wiadomo, że czubek góry lodowej jest malutki w stosunku do całej reszty. I ta cała reszta będzie sobie dalej wychodzić na jaw. Szanowni Państwo, mamy już zupełnie ostatnią, bo tu było tyle wersji okładki książki Tomasza Szkopka Niewolnictwo Słowian, że ja sam się w pewnym momencie zgubiłem, ale udało się właśnie do sklepu stawić tę właściwą, która już w tej chwili jest drukowana. Pokażmy tę okładkę, przybliżmy ją, tak wygląda tutaj jakaś taka trochę przyciemniona, nie wiem dlaczego, bo ten napis jest biały. Co do zasady możemy to jeszcze bardziej przybliżyć. O, tak wygląda właśnie ta okładka. To jest scena z drzwi gnieźnieńskich, niewolnictwo Słowian, germańscy łowcy, żydowscy handlarze, arabscy eksploatatorzy, no bo to mniej więcej w takim trójkącie się odbywało. Pokażmy jeszcze tylnią okładkę. Tutaj mamy oryginał z tych drzwi gnieźnieńskich. Przybliżmy, odpowiadamy, przypominam, na następujące pytania. Czy państwo polskie powstało w kontrze do handlu słowiańskimi niewolnikami? Czy istniały obozy koncentracyjne Piastów? Kto handlował słowiańskimi niewolnikami? Jako pierwsi wydajemy naukową monografię na ten temat. Myślę, że ona zrobi sporo szumu. Książka jest już w tej chwili w druku. Mam nadzieję, że pod koniec przyszłego tygodnia ona do nas trafi i rozpoczniemy, proszę Państwa, rozsyłkę. Myślę, że, bo tak planowałem, że to będzie 18 lutego z drukarnią. Mamy dzisiaj 11. No może to się uda dotrzymać. Myślę, że w kolejnym tygodniu na bank ta książka już do nas dotrze. Także, szanowni Państwo, trzymajcie kciuki. No i trzecie ogłoszenie. Już 15 lutego dotrą do Państwa pity z Urzędu Skarbowego i mogą Państwo od tego momentu, oczywiście jak ktoś chciał wcześniej sam rozliczyć, to mógł to sam zrobić, ale ci z Państwa, którzy korzystają z tych państwowych, wiem, że to jest większość osób, sam też korzystam z tych państwowych i w tym momencie będą Państwo mogli rozpocząć rozliczanie, które w najprostszej formie polega po prostu na zaakceptowaniu tego PIT-a. Serdecznie zapraszam do wsparcia Fundacji Najwyższy Czas. Tam w formularzu jest odpowiednia rubryka. Trzeba wstawić nasz numer, który tutaj Państwo widzą, 0 40 43 84 3 i albo nawet nazwę. Można wybrać tę fundację wrzucając nazwę. Jak Państwo wrzucą tam, tam jest wyszukiwarka w tym formularzu Najwyższy Czas, no to wyskoczy numer. Trzeba ten numer zaznaczyć i 1,5% podatku do nas trafi. Uwaga, ważne, żeby podać swój adres, bo jak Państwo podadzą swój adres, to na ten adres wyślemy książkę w podziękowaniu, tym razem Płonące granice. To dotrze do Państwa de facto za rok dopiero, no troszkę mniej niż rok. Natomiast jeśli ktoś będzie chciał dostać e-booka dowolnego z naszego zasobu, w tym książkę Tomasza Szkopka jak najbardziej, to serdecznie zapraszam do przesyłania takiej informacji na adres redakcja.nczas.com.pl i po otrzymaniu przez nas takiej informacji natychmiast wysyłamy do Państwa e-booka, czyli jest e-book i książka papierowa, to nie jest do wyboru. Z obu tych możliwości mogą Państwo skorzystać, ale w pierwszym przypadku, w przypadku e-booka muszą Państwo wybrać, którego e-booka, a w przypadku książki papierowej tam zaznaczyć adres, żebyśmy mieli Państwa adres w bazie danych i wiedzieli, gdzie to wysłać. Dobra, a teraz adrem. Szanowni Państwo, na czym polega ta zmiana? No, zmiana polega na tym, że No krótko mówiąc, Jarosław Kaczyński przestał być hegemonem na prawicy. W tej chwili, jak się sumuje siły Grzegorza Brauna po mojej lewej stronie, jak się sumuje siły Sławomira Mentzena po mojej prawej stronie i jak wreszcie się porównuje je do sił Jarosława Kaczyńskiego, to się okaże, że to jest mniej więcej pół na pół. Oznacza to przy obecnych rozkładach, że Jarosław Kaczyński, partia przez niego reprezentowana w kolejnych wyborach odniesie prawdopodobnie jeszcze jakiś całkiem dobry, znaczy otrzyma całkiem dobry wynik, być może nawet ciągle odniesie zwycięstwo nad obu konfederacjami, ale jeżeli by konfederacje poszły razem, to prawdopodobnie już tego zwycięstwa nie odniesie. Nawet jednak jeśli Jarosław Kaczyński dostanie na przykład 20%, Grzegorz Braun dostanie na przykład 15%, a Sławomir Mentzen dostanie na przykład 12%, to i tak w tym momencie Jarosław Kaczyński będzie tak naprawdę tylko jedną z trzech, reprezentował tylko jedną z trzech partii koalicyjnych i to w dodatku partii o równych siłach, mniej więcej. W PiSie prawdopodobnie jeszcze ludzie sobie tego stanu rzeczy nie uświadamiają. Ten stan rzeczy oznacza przecież gigantyczną rewolucję na każdym poziomie polityki. Bo za tymi wyborami parlamentarnymi pójdą kolejne wybory, wybory samorządowe, wybory europejskie i wtedy okaże się, że już Jarosław Kaczyński tylu osób nigdzie nie wprowadza, co wprowadzał w przeszłości. Innymi słowy, ci zagrożeni już w tej chwili skrobią się po głowie, co tu zrobić, żeby się gdzieś ewakuować. Oznacza to też, że w przypadku formowania rządów to Jarosław Kaczyński będzie dokładnie na tej samej pozycji co Grzegorz Braun i Sławomir Mentzen i nie będzie mógł specjalnie kaprysić. Będzie mógł ewentualnie sabotować taką koalicję, ale dokładnie takie same prawa i możliwości będzie miał Grzegorz Braun i będzie miał je także Sławomir Mentzen i bynajmniej nie będą oni wcale żadnymi junior partnerami. A to jest sytuacja, która jakby jest oceniana z pozycji dzisiejszego poparcia. Tymczasem istnieje szereg wskazówek, które mogą świadczyć o tym, że Prawo i Sprawiedliwość będzie nadal tracić. Jeśli nadal będzie tracić, no to siłą rzeczy ludzie od Prawa i Sprawiedliwości będą przechodzić głównie do Grzegorza Brauna. Jeśli tego typu przepowiednia, że tak nastąpi, że tak się zdarzy, jest prawdziwa, no to może się okazać, że senior partnerem będzie jednak Grzegorz Braun, a nie Jarosław Kaczyński. Można sobie nawet wyobrazić taką sytuację, że Jarosław Kaczyński będzie w tym układzie partią numer 3 na granicy progu. Ja wiem, że to jest śmiała konstatacja na dzień dzisiejszy. Niemniej jednak przypomnijmy sobie, co się stało z AWS-em. AWS stracił w ciągu ostatnich dosłownie miesięcy swojej władzy tyle procent, że nie wszedł do Sejmu, nie przekroczył progu dla koalicji, czyli spadł poniżej 8%. Jaka jest przesłanka świadcząca o tym, że Jarosław Kaczyński ma bardzo dużo do stracenia? No, uwaga, tą przesłanką jest poparcie dla państwa Izrael w różnych grupach elektoratu. Pokażmy te dane, bo to są bardzo ciekawe dane i mamy je na wykresie. Proszę zobaczyć. To jest ocena Izraela przez uczestników życia politycznego. Ogólnie, jeśli chodzi o wszystkich Polaków, ponad 50% Polaków uważa, że Izrael to jest wróg Polski. Tylko 10 z malutkim kawałkiem, 10,3 uważa, że Izrael to jest przyjaciel Polski. A 38,8% Polaków uważa, że to nie są ani przyjaciele, ani wrogowie. Ci, co robią te rzeczy, jakie widzimy na tych wszystkich zdjęciach w Izraelu. Ale pokażmy, jak to się rozkłada w poszczególnych partiach. Możemy to... A, tu widać wszystko. Także pierwszy wykres to jest ten wykres belkowy, to jest KO, Koalicja Obywatelska. Proszę zobaczyć, nawet w KO tylko 13,9% głosujących uważa, że Izrael to przyjaciel Polski, a aż 34% uważa, że jednak wróg. Uwaga, druga partia to jest PiS i szok.
Tych ludzi, którzy sądzą, że Izrael to przyjaciel Polski, w PiSie jest dokładnie tyle samo, co w Koalicji Obywatelskiej. 13,9%. Natomiast liczba ludzi, którzy sądzą, że Izrael to wróg Polski, tutaj jest jednak znacznie wyższa, wynosi 53,6%. I ci ludzie, ponad połowa elektoratu PiS, mają wobec polityki PiSu w stosunku do Izraela bardzo duży problem, bardzo duży dysonans poznawczy, bardzo duże, delikatnie mówiąc, wątpliwości. To jest ponad połowa elektoratu PiS. No, zupełnie inaczej jest na przykład w Konfederacji i w Koronie. No, w Koronie w ogóle w czystej formie aż 87% wyborców uznaje Izrael za wroga Polski, a tylko tam chyba jeden z jakimś małym haczykiem, nie widzę z tej odległości, ale naprawdę jakaś śladowa wartość tego elektoratu mówi, że Izrael to jest przyjaciel Polski. Konfederacja mniej więcej te same proporcje, chociaż oczywiście troszeczkę mniej jest takich jasnych ocen co do pozycji Izraela względem Polski. Co jednak to oznacza? Pokażmy ten wykres jeszcze raz. A, to tak widać go, tak? Oznacza to, że aż 53,6% elektoratu PiS nie zgadza się z filosemickim jakby stosunkiem Jarosława Kaczyńskiego, Morawieckiego i tych wszystkich dygnitarzy do Izraela. Jeśli się nie zgadza, to oznacza to, że może rozważyć przejście czy to do Konfederacji, czy to do Konfederacji Korony Polskiej. Jeżeli w tej chwili poparcie PiS oscyluje na poziomie jakichś 24%, 26%, to jeśli to podzielimy przez 2, to Jarosławowi Kaczyńskiemu zostanie, proszę Państwa, uwaga, 12-14%. 12-14%. Natomiast jeżeli do 10% dodamy Grzegorza Brauna, dodamy te 12-14, no to przebije on 20%. A część, tak jak powiedziałem, być może przejdzie nie do Korony, tylko do Konfederacji Mentzena i Bosaka. Tak więc sytuacja Jarosława Kaczyńskiego już w tej chwili jest zła. Znaczy generalnie nie jest jeszcze najgorsza, nie jest to totalny upadek. No jakiś głos on będzie miał. Natomiast wygląda na to, że jeśli Jarosław Kaczyński będzie trzymał się swojej proizraelskiej retoryki, jeżeli Grzegorz Braun będzie z kolei się trzymał mocno swojej propolskiej retoryki, w której propolskość będzie interpretowana w taki sposób, że nie klękamy przed żadnym obcym zagrożeniem, w tym nie klękamy przed Izraelem, to efekty tego dla rozkładu głosów mogą być naprawdę szokujące. Rozumieją Państwo w tym momencie, że niektóre wypowiedzi Grzegorza Brauna uchodzące za kontrowersyjne, czy dwuznaczne, czy czasem nawet przesadzone, nie są wcale kontrowersyjne, nie są wcale przesadzone, są po prostu elementem ostrej walki konkurencyjnej o elektorat PiSu. Jarosław Kaczyński w jednym ze swoich przemówień jakiś czas temu wygłosił takie sformułowanie, że no Braun to nie, ale jego elektorat to jak najbardziej on do kieszeni by sobie schował. Powtórzył to ostatnio były minister Czarnek, którego zresztą ja darzę osobistą sympatią, ale jednak też powinien powoli orientować się, z jaką sytuacją mamy do czynienia. Tymczasem wydaje mi się, że jest dokładnie odwrotnie. Ten elektorat do kieszeni to sobie może schować nie Kaczyński, tylko Braun. I to będzie elektorat nie Brauna, tylko Kaczyńskiego. Szanowni Państwo, mówiliśmy tyle lat o tym, że popis musi się skończyć. Zawsze miałem nadzieję i miałem takiego rodzaju przewidywania, że raczej zacznie się to kończyć od strony PO, czyli od obecnego KO. Ale coraz więcej znaków na ziemi i niebie wskazuje na to, że będzie inaczej, że jednak koniec popisu rozpocznie się od końca PiSu. Szanowni Państwo, tyle na dziś. Zapraszam do lektury tygodnika Najwyższy Czas. Zapraszam do wspierania naszej fundacji 1,5% podatku PiS. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.